Halo, pani. Pani śpi. Śpi, zasnęła. Shelby. A gdzie my jedziemy, proszę państwa? Taram. A, wy nie poznacie nawet. Tam. Tam. Tam na sam szczyt będziemy wjeżdżać. Będziemy jechać oczywiście do koni. I co? I dzisiaj pierwsze spotkanie Shelby z końmi. Widzę, że jej się tutaj po prostu jak zasnęła, to śpi, nie? No i tu jeszcze jest moja mama ze mną i Karolus. I taka tutaj fajna droga, już wjeżdżamy do Lutomi Górnej i lecimy do Akademii. Jestem strasznie ciekawa reakcji tej Shelby. Myślę, że będzie się bała. Bardziej niż szczekać. Ale może ze stresu też szczekać, nie wiadomo. Zobaczymy. Ja już widzę koniec z daleka. Ale to chyba pastwisko tych kusów. No, bo tam... O, to znaczy, że możliwe, że Hakamada jest blisko.
Pojedziesz, miałeś w zasięgu?
Halo, Shelby, jesteśmy? Jesteśmy! Halo, dzień dobry.
Mała podnosi widzicie?
O, obudziła się, obudziła się. Obudziła się. Już idziemy. Przyjechaliśmy. Akurat tu jakieś konie stoją. W pastwisku Wilbera.
Gdzie przyjechałaś? Gdzie przyjechałaś?
No, ona taka tutaj.
Moje dziecko. Przyjechałaś na podwórko.
Nie mogę odpiąć, bo tutaj dwie smycze zapięłam.
No już czekaj, cię wezmę już.
Brawo ja. O, no.
No chodź. Nie bój.
Krzyśku! No gdzie ty jesteś? Halo? Gdzie ty jesteś, słonko? Ona, o, osioł idzie do nas. Patrz.
Cześć, osiołek.
Trzymaj.
Mój przyjaciel osioł, nie?
Tak, tutaj psiki muszą sprawdzić, wiesz? Trzymaj.
Siema.
Cześć, osiołek, zobacz.
Siema. Cześć.
Kto to jest? Kto to jest? Shelby? Kto to jest? <laughs> Nie przyjadę. Zobacz, bo tu jest pastwa. Nie, boi się. O nie, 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 bo tutaj pies jakiś, halo.
Jak suczki, to będą atakować, nie?
Sayonara. A to jest on.
No to też będzie atakować, ale inaczej.
To jest on, to raczej nie.
Będzie atakować, ale inaczej.
To my nie chcemy źrebaków wersja psa. Psiaska.
Psie baków?
Tak.
Psirebaki? O, psirebaki.
Tak. Hello. Zobacz. Kto tu jest? Psa.
Zobacz,
Weź Wilbur.
nie bój się.
Siemano.
Co to za wielkolud? Psiaku, gdzie ty jesteś? Nie boi się strasznie.
Boi się jednak, no.
No. Cześć, Wilbuś, kochany moje. A co ty tutaj się... Buzieczka masz. Co ty tutaj się zraniłeś już?
Shelby, gdzie ty jesteś? Co to tam się dzieje?
I... Zobacz, jaki twój przyjaciel.
No super!
Tak? Twój przyjaciel, zobacz.
Boi się.
Boi się, no.
Cześć. Cześć, Wilbur. Cześć.
Ale dobrze, że nie szczeka.
No nie, szczekać nie. Cześć.
Nie bój się. Zobacz.
Hej.
Koniec.
Hej.
Daj buziaczka. Nie bój się.
Jejku, ale żeby łapą. Nie, nie, bo ona się boi, tak na blisko nie.
Nie, nie, dobrze, dobrze.
Jeszcze nie za szybko, powiedz, za szybko.
Ojejku, już. Już dobrze, mam cię.
Ja patrz, zainteresowany.
On.
No.
Już, już. Proszę cię bardzo.
Co grzywacz? Grzywka mu urosła, nie?
No.
Grzywaczu urosła ci grzywka. W ogóle mi się wydaje, że podrósł.
To sobie myśli. No podrósł, ale zobacz, jak ma łeb taki wielki, nie?
No masakra, no.
Taki misio się zrobił.
Kiedy tak podrosłeś?
Psiaczek mój. No. O, ja wiedziałam, że ona do kupy. Wiedziałam, patrz.
Weź ją tamto.
O, zaraz będziemy czyścić. O, tutaj jest prąd. Super, super psiak, ja już nie wiem do kogo co mówić, nie?
No do niej konia, ta.
Tak, to... O, patrz, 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 patrz. Tu zobacz Wilbusia.
Weź ją z tej kupy tam tamto.
Jak powiem, wziąć jak ona...
Ale nogę też ma poranioną.
Tak?
No.
Trzeba będzie ci posmarować. Co ty walki, jakieś walki dinozaurów miałeś, tak? Powiedz. Ale jakieś spokojnie, misiu mój. Tylko przyjedzie, potrafię. Wieje, tu nic nie słychać, ty. A versus Shelby. Shelby się boi, biedna. Biedactwo, no już. Nie bój się, musisz się oswoić. Będziesz tu częściej ze mną przyjeżdżać, prawda? Będzie piesio przyjeżdżał częściej, no to się cieszę bardzo. No idź do osiołka, idź. Nie bój się. Nie, nie chcę. <laughs> Ale ona fajnie wygląda z tą łatką, jak się patrzyła. Nie, on wiesz co, ona musi sama może jednak, faktycznie, widzisz? Tylko ja nie wiem, Wilbera to znam, że nic nie zrobi, a nie znam osła, czy jak on reaguje na psy, nie? Chociaż tutaj też mają 5 psów. Tylko nie na zad, proszę cię. Super psiak, tak? Się przywitałeś z osiołkiem. Osiołek trochę niższy, dlatego ona się nie boi, wiesz? Oho, idzie jakiś kuc. Kurs.
Ty, halo, halo. Oh no. A, to Karola. Proszę bardzo. A. Kucik chciał się sam przywitać, a ta ucieka. No, to nara. To my was zostawiamy. Ona wystraszyła, tak się cieszy, ale jednak nie. O, się wystraszyła. Ale masz fajny kadr na fajnym widoku, wiesz?
Tak?
No.
W końcu.
Będziesz na filmie.
Okej.
O, znowu ten, na motorach tam jeżdżą.
No słyszę.
Ostatnio nagrywaliśmy Q&A, to też. Shelby, chodź, idziemy do Haki, chodź.
No, idziemy.
Chodź szybko, psiunka.
Teraz odwiedzimy większego konika.
Super. Idziemy, Haki.
<laughs>
Znaczy Hakamadę i tak weźmiemy, bo muszę coś z nią porobić, nie? Więc ją weźmiemy. I przy okazji pozna Hakamadę. Myślę, że bardziej będzie się jej bać, bo ona wysoka. Właściciele mają 5 psów i jak idą gdzieś w teren, to te psy normalnie za nimi chodzą. Także myślę, że są przyzwyczajone, ale dmuchać, chuchać na zimne.
Oho, chodzi tu patrz, tylko. Ej, Wewi.
Aha.
Wewi.
O, kupę robi, fajnie.
Pierwszy raz w innym miejscu niż w domu, nie?
Tak, to fajnie, że na pastwisku koni, ty. Oj, dobra, dobra, weź ją, weź ją. Nie bój się, nie bój się. To jakiś młodziak jest chyba. Nie wiem, tak wygląda. O, jest Pakumył, wiedziałam, że tam jest. Ze swoją przyjaciółką siwą.
Ale kupkę został. Patrz, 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 patrz.
No. Nie no, co ty, koń nie głupi. Wąchała, że to nie ten. Haki, cześć, Łąko! No to super. Dzień dobry, cześć, malutka. O, Shelby. Dzisiaj wezmę Hakamadę, w razie czego. Żeby mi potem nie uciekła. Obierzemy cię dzisiaj, zobacz. Zobacz, kto to. Nie, boi się, boi się. Trzeba by się właśnie... Ojejku, co ty znowu zawiona? O, z tą koleżanką. Bo ta bardziej siwa w kolorze Shelby.
Bardziej podobna.
Ta.
No, ale nie wiercie.
Nie, musisz ją tak wziąć jak ja, wiesz, że pod dupę. O właśnie, no.
Pod dupę. Oni pod dupa.
Nie. Tutaj do Hakamady, gdzie tam?
No.
Tu musi się poznać.
To też?
Super! Super, Shelby!
Kto to jest tutaj, Szelbuś? Kto to tu stoi?
Aha.
Bliżej?
Nie. Co tam? <laughs> Hakamada, co ty mi tu dajesz jakiegoś tego? O, poczuła. Tylko tak, żeby się nie stresowali.
Super! Dobra, dobra, postaw ją, już jest okej. Żeby się po prostu oswoiła. Jak chce uciec, to niech ucieknie, że miała wolną rękę, nie? Super, Shelby, zobacz, co to jest. Znaczy, co to jest? Kto to jest? Przepraszam bardzo. O, dwie przyjaciółeczki. A Wałaszka zabrali, niestety. Pojechał do domciu, tak? Haki? I ty zostałaś z przyjaciółką swoją. No tak, super, dobrze. O tak, podrap się o przyjaciółkę, no pewnie. Zobacz. Zobacz, Haki, zobacz, Haki. Patrz, już się nie boję.
Nie trzymaj jej.
Wsadź ją na hakamadę.
Już się nie boję.
Nie, za szybko. Na razie mi się wydaje, że...
Jeszcze nie, na sam koniec, jak już się przyzwyczai, zobacz.
No.
Haki, zobacz. Zobacz. Gdzie ona tam?
Pomalutku.
Co ty zrobiłaś?
<laughs> Ja nie ważę 100 kilo, ty podrzucił jakby nie było.
Ja zawsze tak robię przecież. Ja zawsze tak podrzucam. Nie wiem o co chodzi.
O, no to już mamy przeszkody ustawione, słuchajcie.
No jest tutaj Shelby, wiesz, musisz na nią uważać, kobietko.
Uwaga.
Ty jesteś bardzo duża, no.
Tak.
Trzeba ominąć przeszkodę małą.
Tak przemyślała.
No.
Patrz. Super koń.
No, idź, kochana, idź.
Dobra, idziemy.
No.
Chodź, koniu.
Idź, idź.
Dawaj, sprawdźmy to. Jesteś dzisiaj droga ogarnięcia, czy też nie.
A ty gdzie tam za nimi chcesz iść?
Super, tak.
Shelby.
Brawo.
Co będziesz robić?
Jeździć po prostu.
Próbuję iść i skręcać, a my za wami.
No. Próbuję dzisiaj ogarnąć sterowanie tym koniem. O, patrz, patrz, patrz. Ona se wchodzi tutaj. Ja myślałam, że ona nie wejdzie, ty, a ona sama sobie weszła. A Shelby za nami, ty. Siebuś! To tak mało skrętna, wiesz? O, super koń. Dobra, teraz w lewo spróbujemy. Tak, świetnie. No, a mówiłam, że nie będzie skrętna, fajnie. Ona takie pasy ma właśnie.
Super! Ale dobrze idzie.
Dobra, uwaga. Bardzo dobrze.
No, próbuję się ruszać.
Ty, a tam jest fajna kładka, ej. Spróbuję na tą kładkę wejść. To jest czteroletni koń, moi drodzy, właśnie. Może jeszcze mało skrętna, ale da radę. Sprawdźmy to. Nie, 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 nie. Challenge niezaakceptowany przez Hakamadę. Super!
Prawie że nie uczucie. Siubie koniu. Siubie. Brawo ty. Busia już nie będzie taka skrętna jak coś. <laughs> Nie będzie skrętna.
Nowy galop po wodzie.
O, galop ty. Może jak ogarniemy te skręcanie, to może. A na płatkę, tak? Nie.
Kumił?
Nie wiesz, bo ja z nią nie ćwiczyłam, no ona nie wie, o co chodzi nawet.
No kiedyś na paletę weszła.
No, ale no pierwszy raz tutaj ktoś dał to, więc...
<laughs> I połamała.
No teraz za tobą idzie aktualnie.
Właśnie widzę. <laughs>
Co robi tam Weronika? No tam na razie nie idziemy. Chodź sobie.
Sama sobie skręcasz, no fajnie. Skrętny koń. Matko jedyna, tylko nie na przeszkodzie. Tak.
No, ciężkie to, nie?
Nie ma opcji, nie ma opcji. Brawo! Adaś, Hakamady. Uwaga, tam z tyłu. Chodź do przodu lepiej.
Jestem jak najdalej stamtąd, żeby ten pies tam mi się nie pokazał.
Tak. No zaraz odejdziemy. Tak.
Ojej, się zlękła.
Super haki. Ale Hakamada będzie calutka mokra, bardzo fajnie. No.
Patrz, co robi.
To jest grane.
No nie bez ją zostały.
<laughs> Zrobiła ćwiczenie na zad.
Okej, a tego pi.
Sio. Wskakujesz na Hakamadę? Wskakujesz? Wskakuje pies? Nie, ale po co mnie tak? Działaj, chodź. Papa. No, no, no. Opuj. Nie bój się. No. Super, super psiak. Super. Dobrze, Hakamada już miała jeźdźców na sobie takich, co nawet wrażenia nie robi, jak podrapają.
No.
Super psiak. Ale Shelby już tak się nie boi Hakamady, nie?
Tak.
Już ona jest wesoła, ona by do tej koni poszła już.
Już się tak oswoiła z nią, no.
Już jest okej. No cóż, Hakamadę odbyliśmy, poszliśmy na ujeżdżanie i oczywiście co? No niestety się nie wytarzała. Także zdarza się może na pastwisku, nie wiadomo. Nie, Haki?
Tak? Idziesz w Lulu teraz?
Idziemy? Chodź. Chodź, Haki.
No i... Ale w tą stronę idziemy, chodź.
A gdzie tam?
Chodź.
Tak, tylko traktor. Co to? O, teraz wielkie zapoznanie z Ursusem. Co my tu mamy?
Z 60.
O. Co, wchodzisz tutaj? Zobacz, Shelby. Nie, gdzie tam? Jak chyba dalej myśli, że jest uwiązana i tak niepewnie idzie. Iść czy nie iść? Iść czy nie iść? O, będzie Shelby gonił, będzie gonił. Gdzie idziemy? Chodź, Shelby. Zobacz za Hakamadą. Chodź szybko. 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 A.
Pa, pa!
Chodź, Shelbuś, chodź, chodź, chodź. No. <laughs> Jejku, super,
Ojej!
Z przymrużeniem oka zaliczyliśmy skok.
no.
<laughs>
Nie, jeszcze raz spróbujemy. Chodź, chodź.
To weź jej pomóż na sznurku, wiesz.
Ale ona jest za malutka jeszcze.
Ona potrafi. Chodź, Shelby. Chodź szybko, chodź.
To jej pomóż trochę.
Chodź, Shelby. A, widzisz?
Opa.
Udało się. Na mądrego przystało. Po co przeskakiwać, jak można skoczyć na to? Dawaj, chodź. O, znalazła sobie. A gdzie tam? Ty. Chodź. No ślepa.
Podlewamy kwiatki.
O, pakuję zawsze. Trzymaj się, odbiocha.
Szelbiocha.
No, ja się spakuję sobie.
Siema, szelbioch.
Ona uwielbia obgryzać korę.
Dobre płatki.
Do koleżanki.
Kora, nie jesteś sobą, gdy jesteś głodny.
Taką glebę zaliczyć.
Co tam dorwała korzenia?
No mówię.
Jak jej dałam, to koniec już.
Ona uwielbia i na ogródku też zawsze coś tam targa.
No tak się śmieję. Kora, nie jesteś sobą, gdy jesteś głodny. Proszę.
Bez kitu. Ale ona już nie wie, co gryźć. Nie wie, co gryźć. No także, kochani, dzisiaj mamy dzień wyjątkowy, bo Shelby się spisała na medal. Nie szczekała na konie. Bardzo fajnie. Mam nadzieję, że nie będzie szczekać. I co? No i Wilbur i Hakamada zapoznali się z nowym członkiem rodziny.
A co najważniejsze, konie nie szczekały na nią.
No. Konie to nigdy nie szczekają. Szczególnie moje. Taka przyjazna Hakamada najlepiej stała. Nawet się, no jak już się tak uswoi ten Shelby, to normalnie są takie psy, co wskakują z miejsca na konia takiego wysokiego i jadą sobie na nim, nie?
Super.
Widziałam filmiki takie. No ale siedziałaś na koniu, tak? I to wysoko trochę biło, prawda? Ciemniaczku mój. A, no tam Hakamada sobie je. Trawkę. Tam siano ma rozłożone, to widzę, że pojedli tego siana i koniec. I trawa lepsza, nie? Wolą chyba skubać takie małe dziebełka niż sianem się zapychać.
Raz to, raz to.
Tak. A mówiłeś, że tutaj LED pisze i wiesz, gdzie to świeci? Tu naokoło. To jest LED. I tu świeci normalnie.
Mhm.
Jak poświecisz, to tutaj się odbija. Takie odblaskowe normalnie.
Ale to powinno być w sensie jakieś zasilane coś.
Nie no, to jest odblaskowe.
No to LED?
No nie wiem, no LED, no.
Słońca się na ten
Ja nie wiem.
solar taki.
No. Tak to nazwali.
Takie troszeczkę oszukane.
Ale no. Co, kochani, dzisiaj, no także w dzisiejszym odcinku się żegnamy i widzimy się w kolejnym. Tak jest.
Tak jest. Pa, pa.
No. Shelby.
Wewi.
Co?
Pojedziemy do Maka.
Już byliśmy. <laughs> Halo. Karol to by chciał co, ciągle do maka.
Na loda.
Tak.
Tak, ale przecież ty brałeś loda przed chwilą. To jeszcze jednego.
Nie, nie pamiętam.
Jeszcze jednego byś chciał.
To co, pojedziemy na loda?
Dobrze.